Słuchaj, mam nadzieję, że takie podcasty się ludziom nie zdarzają w ogóle, jak ten mój dzisiejszy odcinek. Cześć, fajnie, że tu jesteś. Ja mam na imię Weronika i od prawie dziesięciu lat mieszkam w Norwegii. Zajmuję się tutaj profesjonalną stylizacją rzęs i odkrywaniem ludzi. Tworzę ten podcast, aby móc podzielić się z Tobą swoim światem, aby wniósł trochę radości i przyjemności w Twoje życie. Dzięki za Twój czas i zapraszam do wysłuchania odcinka. Wiesz co, ale myślę sobie tak, bo najmądrzej by było dzisiaj odpuścić i w ogóle do ciebie nie przychodzić z żadnym odcinkiem. Myślę, że to byłby taki szczyt mądrości, do którego chciałabym bardzo kiedyś w życiu dojść, do takiej sztuki prawdziwego odpuszczania. Bo ja tak, wiesz, ja odpuszczam wiele rzeczy, ale i tak jest mi daleko do tego, o czym marzę, jeśli chodzi o odpuszczanie. I ja już ci powiem, dlaczego ja w ogóle powinnam odpuścić ten dzisiejszy odcinek. Otóż jestem w takim rozchwianiu emocjonalno-intelektualno-duchowym, że kompletnie nie potrafię się skoncentrować na tym, żeby choć jedną myśl, jedną myśl ubrać w jakąś logikę, w jakieś słowa, w jakąś wartość i, i w ogóle przyjść z tym do ciebie. Nie ma nic takiego. Ja to próbuję od dwóch dni i nie idzie. I, i wiesz, i ja mam milion rzeczy, które mogę ci podać jako usprawiedliwienie, tak? Pierwsze, na przykład jest upał, jest gorąco, do Norwegii przyszło lato, a lato w Norwegii ma pewną specyfikę. W ogóle, wiesz, tak teraz o lecie w Norwegii sobie tylko powiem w paru słowach, bo jakby to ma być krótki odcinek, ale zawsze jak się myśli o krajach skandynawskich, tak jak w ogóle ludzie myślą Norwegia, jakaś Szwecja, coś zawsze widzą ten śnieg i tą zimę. A powiem ci, że lato, lato potrafi zaskoczyć w Norwegii, bo jest tak, jest, przede wszystkim jest bardzo gorące. I kiedyś tak podobno nie było, te takie gorące lata w sumie są od niedawna w Norwegii. Słońce jest tutaj bardzo nisko i ogólnie po prostu pali. Ono pali i dodatkowo ono nie zachodzi, bo tu są, wiesz, te dni takie bez nocy. Więc ono jest cały czas na niebie, cały czas. Gdzieś tam o pierwszej, drugiej w nocy słabiej go widać, ale ogólnie jest cały czas. Jest cały czas jasno, jest cały czas gorąco. Dodatkowo domy w Norwegii w ogóle jakoś są kompletnie nieprzystosowane do lata. Grzeją się. Ja, ja mieszkam już raz, dwa, trzy, czwarty dom, w którym mieszkam w Norwegii i w każdym domu w Norwegii latem jest przerypany. Chyba że jakieś tam stare takie domy, wiesz, mają te piwnice, grube mury, to tam idzie wytrzymać. Ale ogólnie kij wie, jak ta izolacja, to wszystko jest zrobione, ale po prostu od dachu tak grzeje, jest gorąco. Moje koty ledwo żyją. Tesla to w ogóle, wiesz, ona się budzi, idzie zjeść, wypić coś, ewentualnie zrobi siku i to jest wszystko. I po prostu leży jak taka kłoda, taka wyrąbana. No i ja ogólnie też mam taki stan, żebym po prostu jak taka kłoda leżała i nic, i nic nie robiła. Ale tak poważnie to jestem trochę przepracowana, bo trochę za dużo rzeczy kończyłam ostatnio, więc to jest ogólnie dobry znak, że mam pokończone, to już sobie tam wszystko działa jakoś w jakichś tam procedurach, bla, bla, bla.
Ale ogólnie tak mi się, wiesz co, wcale nie czuję się jak jakiś, nie wiem, na podium zwycięzca, który osiągnął sobie te, te cele, które sobie założył i jest mu tak zajebiście. Generalnie mam zwykle zupełnie odmienny stan. Ja nie, nie wiem, bo nie spotykam się z tym. Nie wiem, dlaczego o tym się nie mówi, że w momencie, kiedy człowiek sobie coś tam założy i sobie to robi, robi, robi i to zrobi, to później ma ten taki uh, ja przynajmniej mam takie uh, po prostu nic, na nic nie mam, nie mam ochoty. Także słuchaj, przychodzę dzisiaj do ciebie sobie po prostu pojęczeć. Nie mam ani pół do powiedzenia, jeśli chodzi o sprawy rzęsologiczne. Po prostu jestem tak przerzęsologiczniona w swojej głowie. Jestem teraz po zamknięciu kursów, konsultacji. W ogóle robiłam konsultację z taką dziewczyną z Australii. W ogóle strasznie jestem zadowolona z tego, że w końcu mam takie sprawdzenie tego, że, że rzeczywiście da się, da się nauczyć manualnych rzeczy, bardzo trudnych rzeczy, właśnie w formie wideo, w takiej konsultacji indywidualnej. No nieważne, nie chcę na ten temat się w ogóle rozgadywać, bo mówię, jeszcze się zmęczę od tego gadania o pracy. W ogóle nie chce mi się o pracy rozmawiać. Jestem w ogóle antypracowa teraz. Więc przyszłam do ciebie ci tylko powiedzieć, że no niestety, no, no, no nie mam nic dzisiaj. Nie mam super odcinka o jakichś różnych tam życiologiczno, życiolo-, rzęsologicznych rzeczach. Jestem wyrąbana w kosmos, nic mi się nie chce, nie mam na nic chęci i wiem, że to jest po prostu stan przejściowy, który każdy z nas raz na jakiś czas zalicza. Bardzo się cieszę z tego, że dziś jestem na takim etapie swojego życia, że jak przychodzi ten stan, to ja po prostu tak właśnie jak ta Tesla moja, nie? Mój kot. Potrafię też się tak wywalić jak taka kłoda i po prostu przeczekać, przeczekać, bo, bo czasami człowiek się no, może zmusić tam do czegoś, ale czasami czy to warto się do czegokolwiek zmuszać? No nie warto. Także mam mnóstwo właśnie takich różnych usprawiedliwień, dlaczego jestem, że tak powiem, nie w formie, ale nie będę cię tutaj absolutnie tym zanudzać. Chciałam tylko wpaść i powiedzieć, że żyję. Nie ma mnie na social mediach w ogóle, wybacz, wrócę niedługo pewnie, ale też jakoś jak, jak będę miała chęć po prostu, bo aktualnie chęci mam na różne inne rzeczy, na przykład na sok z arbuza mam chęć dużą, albo na sok z malin, o, z malin i z arbuza. Tak, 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 tak bym na przykład chciała sobie teraz, nie? I na przyszły tydzień będę lepiej zorganizowana odcinkowo, tak myślę, tak planuję, ale z planami też nigdy nie wiadomo. Natomiast mam teraz wyjazd taki krótki, dwudniowy dosłownie do lasu, bo jak nie wyjadę, to zwariuję. I jak tylko z niego wrócę, to siadam i nagrywam konkretny odcinek, taki wiesz, że będzie tam jakaś merytoryka być może. A tymczasem jadę po arbuza i zrobię sobie sok i będę sobie jak kłoda z Teslą leżeć i przeżywać ten spadek energetyczny z myślą, że nagrałam pięciominutowy odcinek podcastu i że kurna, udało mi się, bo to jest dopiero sukces, ci powiem. To nie jest sztuka nagrać zajebisty odcinek podcastu, jak jesteś w zajebistej formie, ale nagrać jakikolwiek odcinek podcastu, jak formy nie masz w ogóle, to ci powiem, to się ceni. To przynajmniej dwa litry soku z arbuza.
Trzymaj się ciepło i wiesz co, tak ogólnie zazwyczaj proszę, żebyś się podzieliła jakimś tam odcinkiem moim, ale tym nie trzeba, naprawdę nie trzeba. Życzę ci, kochana, żebyś, jak masz spadek energetyczny, to żebyś potrafiła się wywalić jak kłoda i kompletnie miała w dupie to, że przydałoby się być w pełni sił. Bo czasami się nie jest. I tyle. Wszystkiego dobrego dla ciebie. Do usłyszenia za tydzień.